Mamy poniedziałek dziewiątego lipca, godzina siedemnasta. Żar leje się z nieba, choć wymęczone upałem Jastrzębie już zdążyło przyzwyczaić się do miana najgorętszego miasta w Europie. Ponad dwudziestu zawodników pojawiło się na pierwszym lipcowym treningu G K S Jastrzębie. Na boisku przy ulicy Kościelnej podopieczni trenera Grzegorza Łukasika rozpoczęli przygotowania do nowego sezonu. W minionym, mimo heroicznej walki w rundzie wiosennej, nie udało się wywalczyć awansu do trzeciej ligi. Gieksa ukończyła rozgrywki na piątej pozycji. Apetyty kibiców są spore i trudno się temu dziwić. Wielu z nich ma świeżo w pamięci rywalizację z Widzewem Łódź czy Śląskiem Wrocław. Niestety losy futbolu w naszym mieście potoczyły się w złym kierunku i obecnie wszystko budowane jest od nowa, a na Harcerską przyjeżdżają drużyny z okolicznych miejscowości. Na pierwszym treningu po niemal miesięcznej przerwie trudno było się spodziewać, że trener Grzegorz Łukasik od razu mocno dołoży do pieca, choć tradycyjnie już nie zabrakło mocnych słów ze strony szkoleniowca wobec tych podopiecznych, którzy mentalnie byli jeszcze na urlopach. Piłkarze przede wszystkim rozciągali mięśnie i stosowali przebieżki w różnym tempie dookoła boiska. Nie zabrakło elementów stricte piłkarskich. Łukasik nie tylko prowadzi trening, ale też musi ocenić przydatność do drużyny sporego grona nowych zawodników.
No, jest kilku zawodników ze szkółki piłkarskiej, którzy skończyli wiek juniora i rozpoczynają swoją karierę w, w piłce seniorskiej. Będziemy im się przyglądać. Mam nadzieję, że któryś się sprawdzi i będzie mógł y, nas wzmocnić. Jest oprócz tego Dawid Weiss, który wrócił z Polonii Warszawa i też liczę na to, że, że na jesień będzie w naszym zespole.
Wzmocnienie drużyny wychowankiem szkółki piłkarskiej Mosir Jastrzębie, który miał styczność z Ekstraklasą w barwach Polonii Warszawa, bez wątpienia byłoby strzałem w dziesiątkę. Wielu kibiców Gieksy na pewno ucieszy również fakt, iż w zespole prawdopodobnie zostanie Piotr Pacholski. Ale dobra postawa w rundzie rewanżowej ma też drugą stronę medalu, bo niektórzy zawodnicy myślą o zmianie barw klubowych.
No jest Piotrek Pocholski. No, jest część zawodników z, z teraz wiosny. No, część niestety nie ma. Gdzieś tam rozglądałem się za klubami. Słyszę, że Bartek Setlak był w Krakowie. Życzę mu powodzenia. Jeżeli któryś ma się rozwijać w wyższej klasie rozgrywkowej, to ja jestem jak najbardziej za i życzę im, żeby osiągali jak najwyższe wyniki w jak najwyższych ligach.
Ewentualne odejście Setlaka niestety nie byłoby jedynym osłabieniem drużyny. Na treningu zabrakło między innymi Kamila Gorzały, który wiosną rządził i dzielił środkiem pola.
Kamil pojechał dzisiaj do, do Świerklan. No, ja na pewne rzeczy nie mam wpływu. To oni są młodzi, pełnoletni, mogą za siebie decydować. Jeżeli tam będzie mu lepiej. Oczywiście, że go bardzo szkoda, no ale pewnych rzeczy i pewnych poprzeczek nie jestem w stanie przeskoczyć i i nie mam na tą, na tą sprawę no, wpływu.
Jeśli istotnie kapitan odejdzie do Fortecy, która jest beniaminkiem w rozgrywkach, to już pierwszy mecz będzie małym chichotem losu, bo właśnie w Świerklanach Jastrzębianie zainaugurują jedenastego sierpnia nowy sezon. To nie jedyny ból głowy trenera. Na pytanie o cele na najbliższy sezon Grzegorz Łukasik stawia sprawę jasno.
Jestem z Robertem po wstępnych rozmowach z zarządem. Nie chciałbym dzisiaj nic deklarować. Dla mnie jest ważne to, żebym miał do, do dyspozycji tych zawodników, jeszcze raz powtarzam, co, których miałem na, na, na wiosnę, bo to był zespół, który rzeczywiście rokował na to, że może się włączyć w tym sezonie do walki o to, żeby rzeczywiście powalczyć o ten awans. No ale jeżeli odejdzie Gorzała, Sobik, Setlak, Hajczuk, no to no myślę, że może być, może być z tym problem, ale to jest jeszcze na to troszeczkę czasu i, i jest sporo czasu, żeby jeszcze może i nowi zawodnicy doszli. Także sprawa jest otwarta, a, a o celach będziemy mówić wtedy, kiedy będziemy mieli na sto procent zamkniętą kadrę, wtedy będziemy mogli mówić o tym, co chcemy osiągnąć.
Odejście czwórki kluczowych piłkarzy mogłoby oznaczać konieczność budowy zespołu praktycznie od nowa. Szkoleniowiec dodaje jednak, że sprawa odejścia wspomnianych piłkarzy nie jest jeszcze przesądzona, podobnie jak kwestia tych zawodników, którzy mogliby wzmocnić zespół. Przez najbliższy miesiąc jeszcze wiele może się zmienić.
Myślę, że za wcześnie jeszcze do tego, żeby mówić dzisiaj o transferach. Mam nadzieję, że ten tydzień też już troszeczkę nam pokaże, na co możemy liczyć, kto, kto na pewno zostanie, kto, kto gdzieś będzie szukał sobie innego klubu. Chciałbym, żeby ten zespół w maksymalnie największej ilości został w składzie takim, jaki był na wiosnę, ale czy to się uda, to ciężko mi na tą chwilę ocenić.
Przed trenerami Grzegorzem Łukasikiem i Robertem Zapałą zatem sporo pracy, analiz, dociekań i telefonów do i od zarządu w sprawie ustalenia kadry zespołu na nowy sezon. Przygotowania już ruszyły pełną parą. Piłkarze będą trenować przez niemal cały tydzień i rozegrają szereg spotkań towarzyskich.
No, będziemy się tutaj przygotowywać gościnnie, no, na, na naszych obiektach, co prawda w Jastrzębiu. Dzisiaj boisko tutaj na Kościelnej zostało przez Mosir przygotowane, można powiedzieć, idealnie. Chcemy trenować codziennie po południu. Mamy zaplanowanych osiem sparingów. Mam nadzieję, że to wystarczy ku temu, żeby się odpowiednio do, do tego sezonu przygotować.
Już w środę o siedemnastej Gieksa rozegra pierwszy sparing, a przeciwnikiem naszego zespołu będzie trzecioligowy Pniówek Pawłowice. Następnie Jastrzębianie zmierzą się z Płomieniem Połomia, Przyszłością Rogów, Odrą Wodzisław, Odrą Opole i juniorami starszymi szkółki piłkarskiej Mosir Jastrzębie. Początek nowego sezonu już jedenastego sierpnia. Pierwszy mecz piłkarze Gieksy zagrają w Świerklanach, a następnie podejmą u siebie Unię Racibórz. Ciekawie zapowiada się pierwsza połowa września, kiedy to podopieczni Łukasika zagrają kolejno z rezerwami G K S Katowice, Góralem Żywiec i Rekordem Bielsko-Biała. Runda jesienna zakończy się jedenastego listopada, kiedy to przy Harcerskiej zamelduje się Wisła Ustronianka.